Witajcie, witajcie kochani! Nasza przygoda krzyżówkowa dobiega powoli końca. Zostały dwie ostatnie zdrapeczki, z czego dziś zabieramy z poczekalni dziewiątkę. I teraz trzymajcie kciuki.
No i chyba wszystkie. Więc jedziemy tutaj. Dobra. To następna do golenia jest to B. No, bonusik nam ładnie literki wchodzą dzisiaj.
No tu nam nie obrodziło w literki B, więc przechodzimy na różową. Tu mamy w Gabonie. I to by była chyba jedyna literka po tej stronie. Więc ostatnia z górnego piętra jest to literka D. No też nam troszkę tu wpada. Wszystkie? Chyba wszystkie. To śmigamy tutaj. No, D nam troszkę pomogła w krzyżówce. I teraz mamy K. W bonusie nie mamy, ale tutaj jest kilka. Dobra, chyba wszystkie. Więc przechodzimy tu. No tutaj też nam się troszkę pokazało ich. No i to wszystkie. Dalej mamy M. W bonusie nie mamy. A tu w medytacji wpadło, w umizgach też. No już więcej nie ma. Więc lecimy tu. No i to by były wszystkie. A nie, jeszcze tu jest rum. No teraz już chyba wszystkie. Dalej mamy O. W bonusie nam nie pomaga. No O nam obrodziło. Tu już wszystkie, więc idziemy tu.
No już więcej nie mamy. To sobie teraz poszukamy literki P. W bonusie nie ma. Tak jak na początku wpadały w bonus, tak teraz coś się zatrzymało tu. Ale za to w zielonej mamy tutaj P, tu nam się tworzy pierwszy wyraz. A nie, jeszcze R-ki nie mamy. Już się zapędziłam. Ale P już chyba więcej nie ma po tej stronie. No to szukamy tutaj. No tu się znalazła i druga zaraz koło niej. I to by było na tyle. O, literka I. I tu nam ładnie do gwinta wpada. Tu nam też ładnie pomaga ta literka. Dobra, a jeszcze jedna tu mamy. Jeszcze jedną. I to wszystkie, więc teraz jedziemy tu. O, tu jeszcze mieliśmy O. Więc teraz nam wpada wyraz. O, teraz mamy drugi wyraz. I następna. Teraz J. Tu do leja nam wpada. A tutaj czy mamy jakąś jotkę po zielonej? Chyba nie. A nie, jedna jest. Dobra, i tu mam jeszcze jotkę. Teraz literka Y. W bonusie nie mamy.
Zabieramy się za ostatnią literkę i jest to literka U. W bonus wpada, no ale niestety nie mamy literki N. E i R też nie było, więc bonus nam dziś odpada. A tu, tu mamy umizgi, czyli trzeci wyraz. No i wygląda na to, że zdrapeczkę dziś mamy pustą. Tu mamy dwa wyrazy, tu mamy trzy wyrazy. W bonusie nie wpadło, więc sprawdzamy. A jeszcze na różowej U jeszcze nie zmazałam. A w porę się przypomniało. Choć nam to nic nie daje, ale lepiej wygląda. Więc i tak zostajemy przy dwóch wyrazach. I sprawdzamy. I kontrolne mamy różne, więc zdrapeczka jest przegrana. Dziś w dziewiątce nie wygraliśmy, mimo że tak mocno kciuki trzymaliśmy. Ale nie puszczamy, dalej trzymamy. Pamiętajcie, że na pociechę dziesiątkę jeszcze mamy. I tu jak zawsze miejmy nadzieję. Dziewiątka spogląda i się ze mnie śmieje, ale ja wierzę, że petarda będzie. Usłyszą o niej wszyscy i wszędzie. A teraz marzenia chowam na chwilę, bo czas pożegnać Was ciepło i mile. Zatem, kochani, miłego dnia. Kto na Was jutro czeka? Właśnie ja. Pa, pa, kochani.